Hej wszystkim, jest 21 lipca, godzina 6:30. Witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Kiedy robimy zdjęcia ptakom, to staramy się robić to tak, aby aparat był na wysokości oczu tego ptaka. Wtedy to zdjęcie jest takie najlepsze, najładniejsze i często jest tak, że te ptaki siadają nam wysoko w koronach drzew i te zdjęcia robimy od spodu, także widać tylko brzuszek ptaka. I dzisiaj idziemy w pewne ciekawe miejsce. Będziemy starali się wejść wyżej, właśnie na wysokość koron drzew. A jak to zrobimy, to zaraz Wam pokażę. No więc miejsce, o którym Wam mówiłem, to jest ta oto duża drewniana kładka. Jest bardzo wysoka, także zaraz tam wchodzimy. A tu są normalnie takie ławeczki, można sobie usiąść. Wieczorami jest tutaj bardzo dużo ludzi, o czym świadczą te pełne kosze na śmieci. Ale jest poniedziałek rano, także teraz nikogo nie ma. No, kładka jest dosyć długa. Jeszcze można tam pójść. Dobra, ja sobie wyjmę aparat i poczekamy na jakieś ptaszki. Słuchajcie, tam w rozgałęzieniu tego drzewa jest gniazdo grzywacza i aktualnie siedzi sobie tam młody grzywacz. Mam też zdjęcie dorosłego, który siedzi w tym gnieździe z innego dnia, także Wam pokażę. No, także słuchajcie, jak będziecie w Poznaniu, to warto tutaj przyjść na taką atrakcję. Można sobie przejść, posłuchać głosów ptaków. Kiedy byłem wczesną wiosną, to te ptaki były tutaj bardziej aktywne. Teraz właściwie tylko modraszki i bogatki latają. Ale widziałem też dzięcioła wczesną wiosną, widziałem kowalika, ziębę.
Słuchajcie, poza bogatką, modraszką i tym grzywaczem w gnieździe nie było nic ciekawego. Znaczy w ogóle nie spotkałem żadnego ptaka, także może miałem pecha. Ale teraz idziemy sobie jeszcze nad Jezioro Maltańskie. Wam pokażę, jak tam wygląda. Słuchajcie, a tutaj mamy szklarkę. To jest taki potok, który jest cały zarośnięty. W zasadzie nic tutaj nie pływa po nim, żadna kaczka ani nic. Jesteśmy nad Jeziorem Maltańskim. Tak ono wygląda. Generalnie są tu chyba dzisiaj jakieś zawody, bo tam wiszą flagi różnych państw. Jest tutaj dużo zamieszania, część ulic jest zamknięta. Słuchajcie, udało mi się nagrać nurogęś. Nurogęś niestety była na tle takich betonowych płyt. U mnie na Instagramie macie takie lepsze zdjęcie w takim bardziej naturalnym środowisku. Jeszcze przed chwilą znalazłem jakąś żabkę na drodze. Zrobiłem jej zdjęcia. Także tutaj je widzicie. A ja wracam już pomału do domu, także to będzie koniec tego vloga. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć.